Cześć, z tej strony Unek, a w tym filmie opowiem Wam o życiu Alberta Einsteina, czyli jednego z najwybitniejszych fizyków teoretyków XX wieku. Nasz fizyk przyszedł na świat w miejscowości Ulm 14 marca 1879 roku. Rodzina Alberta w 1881 roku przenosi się do Monachium, gdzie 18 listopada tego samego roku na świat przychodzi jego jedyna siostra Maria. Pierwsze zetknięcie Einsteina z nauką odbyło się, gdy miał 5 lat i polegało na tym, że jego ojciec pokazał mu kompas, który to przedmiot wywołał na nim duże wrażenie. W tym samym czasie przyszły naukowiec rozpoczął naukę, która odbywała się w domu. Młody chłopiec był uczony przez swoją matkę gry na skrzypcach. Grał na nich do późnej starości. Następnie młody Albert uczęszczał do katolickiego gimnazjum Luitpolda w Monachium. Gdy firma Einsteinów zaczęła podupadać, rodzina przeniosła się do Mediolanu, pozostawiając syna w Monachium pod okiem dalszej rodziny, by Einstein ukończył szkołę. Pół roku później Albert wypisał się ze szkoły i dołączył do rodziny. Po nieudanej próbie wstąpienia do Politechniki w Zurychu Einstein postanowił spędzić rok w Aarau w Szwajcarii, by ukończyć szkołę średnią. We wrześniu 1896 roku zdał tam maturę. W tym samym roku zrzekł się obywatelstwa niemieckiego, a następnie ponownie przystąpił do egzaminu na Politechnikę, który tym razem zdał. Tam poznał Milevę Marić, przyszłą miłość fizyka. W lipcu 1900 roku oboje przystąpili do egzaminów końcowych, których jednak ukochana w przeciwieństwie do niego nie zdała. W 1901 roku Mileva zaszła w ciążę z Albertem, na czas której wyjechała do rodzinnej Serbii. Tam urodziła córkę, którą po cichu oddała do adopcji. Albert najprawdopodobniej nigdy się z nią nie spotkał. Uczony przyjął szwajcarskie obywatelstwo, ożenił się z Milevą, a na świat przyszło dwóch jego synów, Hans i Edward. W międzyczasie zmarł ojciec Alberta. W 1905 roku geniusz opublikował kilka prac, które były przełomowe dla fizyki.
Stosunki Einsteina z żoną zaczęły się pogarszać.
W związku z czym 14 lutego 1919 roku doszło do rozwodu Alberta i Milevy. 2 lipca tego samego roku Einstein ożenił się ze swoją kuzynką Elzą, po czym dużo podróżował. W tym samym czasie dostał Nagrodę Nobla. Gdy do władzy doszedł Adolf Hitler, uczony oświadczył, że nie wraca do Niemiec.
Einstein po załatwieniu spraw w Europie wraz z Elsą wyprowadził się do Stanów Zjednoczonych. 20 grudnia 1936 roku umarła druga żona geniusza. W sierpniu 1939 roku Einstein, zaniepokojony działaniami Niemiec, wysłał list do Franklina Roosevelta, ostrzegający Stany Zjednoczone przed możliwością skonstruowania przez Niemców bomby atomowej. 1 października 1940 roku Einstein zostaje zaprzysiężony jako obywatel Stanów Zjednoczonych. W poniedziałek 18 kwietnia 1955 roku w mieście Princeton Albert Einstein w wieku 76 lat odchodzi z tego świata z powodu pęknięcia tętniaka aorty brzusznej. Przed tym wydarzeniem naukowiec odmówił operacji, która być może by go uratowała. Fizyk uznał, że nie ma sensu odwlekać nieuniknionego.